Siemano, jadę odebrać paczki. Opowiem wam zaraz coś, co was pewnie zaciekawi. W KTM-ie check engine, ale nie zwracajcie uwagi. Jedno długie mignięcie i trzy krótkie to oznacza czujnik tego, co jest w airboxie powietrza dolotowego. Na ostatniej jeździe to się stało. Nie znalazłem żadnego drzewa, żeby go oprzeć, ale jest podnóżka, to i jest zarąbiste miejsce, kurde. To od razu zdjęcie chyba na Instagrama musi wpaść. Każdy tylko czeka, aż silnik w tym KTM-ie pierdzielnie. <laughs> Powiem wam, że chciałem wam dzisiaj powiedzieć taką moją rozkminę, dlaczego to tak jest, że na przykład jeden silnik przejedzie w tym samym motocyklu 150 motogodzin, a drugi na przykład 300 motogodzin. To taki przykład jest. Ale to czy w dwusuwie, czy w czterosuwie, czy już tam w małej pojemności, czy w dużej. No na przykład będę wam mówił na przykładach, wszystko z życia wzięte, to co po prostu jest potwierdzone. Niestety też nie da się na 100% określić, czy te przebiegi są prawdziwe, co różne usterki się wydarzyły, ponieważ żyjemy w Polsce i powiem wam, że wiem, jak niektórzy jeżdżą ze znajomych, z mniej znajomych, że po prostu liczniki są odłączane. Tak naprawdę taki licznik jak tutaj jest, co pokazuje teraz 300 motogodzin, wystarczy zrobić w nim zworkę i będzie pokazywał 0 motogodzin. <laughs> Są te liczniki takie, co są jakby w krosówkach, tutaj pisze na nich KTM albo Husqvarna, za ten liczniczek trzeba dać 300, no i raczej nikt nie będzie kupywał drugiego, żeby oszukać na przebiegu, ale no bądźmy szczerzy, w Polsce jest masa motocykli, które ma 150 motogodzin, a naprawdę ma więcej niż mój. Masa ludzi tylko pisze w komentarzach, kiedy remont, kiedy jebnie ten silnik i w ogóle. To jest KTM 350 z 17 roku. Rozmawiając ogólnie z osobami, które pracują w serwisach, rozmawiając z różnymi użytkownikami, którzy mają konkretnie ten sam model motocykla co ja, rozmawiając o przebiegach i w ogóle, no to serwis by wam zalecał zrobić remont takiego silnika przy 200-250 motogodzinach. To jest tak bezpiecznie, bo różnie ludzie jeżdżą, różnie ludzie dbają o te motocykle. No dobra, to mój ma 300 i jeździ. <laughs> Dlaczego tak jest, że na przykład może być taki motocykl, który ma 180 i już wymagał remontu, a ten też wymaga remontu, no ale ma praktycznie dwa razy taki przebieg. Jest kilka rzeczy, które na to wpływają. Przede wszystkim pierwsza rzecz to trzeba na pewno określić, czy ten motocykl ma prawdziwy przebieg, bo Tak naprawdę ludzie mówią, że tu korbę wywali. Rozmawiając z różnymi osobami, no ten motocykl ma 300 motogodzin na korbie, na zaworach, na wszystkim. Głowica trzyma luzy, wiadomo, że tłoki, łańcuszek jest do wymiany, ale czy korba przy 300 motogodzinach w takim motocyklu jest do wymiany? Tu już serwis zaleci tak, no bo to już jest taki dość duży przebieg, ale rozmawiając z różnymi osobami, na przykład z takimi, co mają ten sam motocykl i miały 220-250 motogodzin, zrobili remont, wymienili tylko tłoka, łańcuszek. Z głowicami nie wiem, czy wymagały naprawy. Korba została i wiem, że te motocykle na oryginalnej korbie, która tu jest na panewce, dojeżdżają 500 motogodzin. A znam nawet takie przypadki, tylko to akurat jest w 450, gdzie naprawdę od nas motocykle na korbie mają już blisko 600 motogodzin. Są w ogóle kanały zagraniczne, które sprawdzają mniej więcej te silniki, na przykład taka 500, co u nas pokazywała tam 120 motogodzin i się rozleciały łożyska na skrzyni, a jest 500 na przykład za granicą, gdzie ktoś zrobił taką 500 700 motogodzin i wymienił tylko tłoka i łańcuszek rozrządu. Tylko że wiadomo, też trzeba wziąć pod uwagę, że zależy wszystko od te przebiegi, to wszystko, to też trzeba wziąć, że to nie można jakby wszystkich motocykli, nawet takiego, wrzucać do jednego worka, bo może być taki motocykl, naprawdę widziałem kiedyś taki motocykl jak ten, wątpię, że on miał prawdziwy przebieg, ale może miał prawdziwy przebieg, miał chyba 170 motogodzin i wywaliło naprawdę korbę dołem, nie wiem, jak to było możliwe. No, co tam się działo z tym silnikiem, to nie wiem, co musiało się dziać, może jakaś wada konstrukcyjna, bo też trzeba wziąć to pod uwagę, że na 100 motocyklów może być coś źle złożone, przecież no, zdarzają się takie rzeczy, że kurde, mało przypadków takich jest, ale no może się zdarzyć, że może wał pęknąć sam z siebie, no jakaś tam wada konstrukcyjna, coś tam poszło nie tak, no kurde, <laughs> to trzeba wziąć pod uwagę. Miałem taki przypadek, to wam też opowiem o dwusuwach. <clears throat> Miałem na przykład te YZ-y, one zawsze były takie, że jak chodziły na wolnych obrotach, to je troszkę przylewało i na przykład odpaliłeś taką YZ, na ssaniu pochodziła 10 sekund, chodziła normalnie, minutę i sama zgasła. No i teraz tak, i o tak jakby lekko przylewało, ale te motocykle ogólnie tak jak dwusuwowe, tak samo o 300 powiem, to też od razu do tej 125 włączę. Ona miała biednie mieszankę zrobiono i tam na przykład w takiej 300 tłok powinien wystarczyć na 100-120 motogodzin, a już przy 60-50 no tak już było czuć, że trzeba wymieniać, bo już nawet kompresji na kopniaku takiej nie było. I do czego zmierzam? Tak, ten motor odpala, jeździ, no to znaczy, że wszystko jest dobrze, a po prostu, kurczę, no wiecie, w dwusuwach lepiej jak trochę dostaje więcej tego paliwa, bo są takie skrajne momenty, jakieś zamknięcie gazu, czy po prostu cały czas się idzie ogniem, że po prostu może mieć trochę biednie smarowanie i to nie chodzi o to, że ktoś po prostu myśli, że doleje więcej oleju i to będzie chodziło, bo chodzi o to po prostu, że dostaje za mało paliwa. Nie chodzi o to, żeby lać więcej oleju, bo wtedy to też nie jest dobre, bo po prostu rośnie temperatura przez spalany olej.
A chodzi o to po prostu, żeby w dwusuwach było bogaciej tej mieszanki. Wtedy te tłoki są lepiej smarowane i naprawdę powiem wam, że one wytrzymują bardzo dużo, po prostu wytrzymują o wiele więcej niż na przykład jest zalecane wymienić, nie? Tak samo masa ludzi nawet nie wie, jaki powinien mieć zalecany olej w silnika i wszyscy z reguły leją 10W40, czy to do skutera, czy to do takiego crossa, a jeszcze w ogóle są ludzie, co nawet mają taki motocykl i myślą, że raz w roku wystarczy olej wymienić i jeżdżą cały rok, nim raz olej zmienią. Też mnie trochę przeraża to, że na forach każdy, jak ktoś zapyta, i już nie mówię, czy to crossowa, czy to enduro, czy to co, to każdemu pisze 10 motogodzin olej w silniku, ale powiem wam tak, no ten okej, tylko to też zależy, jak na przykład 10 motogodzin takiego jeżdżenia w górach, czy tylko tej żwirowni, to ten olej nawet w takim enduro po 10 motogodzinach to jest już według mnie i tak za dużo, a jak jest na przykład Yamaha 450 czy Kawasaki 450, tam wchodzi tylko 700 ml oleju i powiem wam z ręką na sercu, 3 jazdy maksymalnie to trzeba taki olej zmieniać, jak jest takie ostre jeżdżenie, nie? To myślę, że 5 motogodzin, ale ktoś napisze, że 10 motogodzin i ktoś jeździ na przykład w takiej Yamaszce 10 motogodzin, 700 ml oleju, jeszcze takiego wlanego typowo do skutera 10W40 czy coś tam innego. No i niestety żywotność takiego silnika z, nie wiem, 140-150 motogodzin to spada do nawet 80, no tak to wygląda. Teraz najważniejsza rzecz. Zaraz wam wstawię zdjęcia, masę motocykli, w masie motocykli czyściłem filtry, w takich, co mają 1000 przebiegów, w takich, co mają 10 tysięcy przebiegu. Czasem jak zdjąłem filtr powietrza, to się przeżegnałem. Naprawdę powiem wam tak. Są motocykle, już nie mówię, czy to enduro, czy to crossówka, które naprawdę może mieć motocykl 80 motogodzin i już są zawory do regulacji. Motocykle z 21 roku, 22, gdzie ten motocykl ma praktycznie znikomy przebieg, a przez to, że wyciągacie filtr powietrza, nie wiem jak u mnie wygląda, bo 4 jazdy nie czyściłem, i za filtrem jest coś takiego jak tu. Naprawdę takie rzeczy widziałem, gdzie to są motocykle, które nie mają żadnego przebiegu. Zdejmujecie filtr, o ten czujnik co tu jest, to mam padnięty, tak pokazuje komputer. Zobaczymy. To normalnie za filtrem, wiecie, macie piasek, błoto i to po prostu zawory dostają. Robi się coś takiego, że kurczę, no ten motocykl ma 300 motogodzin i nie wymaga regulacji zaworów, a miałem motocykle, co mają 22, 21 rok, co mają przebieg 1/10 tego, co ten i już co zawory do regulacji, tytanowe, gdzie ich się praktycznie nie reguluje. Więc z tym to jest masakra.
Powiem ci, majster, że musisz się przyzwyczaić filtr czyścić, bo sam zobacz, co jest za piasek poszedł w silnik. Niestety. Trzeba teraz wszystko czyścić, tu będzie.
Kurwa, motor 2000 przebiegu, a zaraz remont będzie trzeba robić.
Jeśli chodzi ogólnie o przebieg takiego motocykla, to wyobraźcie sobie coś takiego. Jest ta 350, jeżdżona tylko w górach, non-stop ogień i ma na przykład 150 motogodzin. To ona przez te 150 motogodzin, jak tylko miała non-stop ogień, tam non-stop przegrzania silnika, no bo to się nie da nawet z wentylatorem, jak ktoś po prostu jeździ tak, że <laughs> no wymęczy wszystko. Tym bardziej, że jeszcze ludzie niektórzy leją ten płyn o podwyższonej temperaturze wrzenia, a on jest taki zabójczy dla silnika, bo sobie wyobraźcie, normalnie jak jest płyn taki, co tam się gotuje 105 stopni, no nie wiem, może 110, nie wiem ile taki standardowy płyn wykipi, jak jest z tej chłodnicy. No to jest oznaka, że już trzeba albo jechać wolnymi obrotami, żeby się schłodził, albo zgasić silnik, chociaż te zgaszenie silnika po zagotowaniu to jeszcze temperatura też rośnie. Ale teraz sobie wyobraźcie, jak ludzie leją ten płyn 130 czy 40 stopni, to jaką temperaturę ma silnik, jak on kipi. To po prostu zaraz uszczelka pod głowicą, to wszystko te przegrzania, naprężenia, to tak skraca żywotność silnika, że po prostu takie użytkowanie, jak czasem widzę, jak jedziemy lasami i na przykład jest przeszkoda, jest 7 osób, ostatnie 3 osoby czekają na swoje kolej, nie gaszą, tylko motor sobie chodzi na wolnych obrotach. Już tam pominę, czy oni mają wiatrak, czy nie. Ja na przykład wtedy gaszę motocykl, no bo po co on ma chodzić i po prostu się nagrzewać, jak nie jest to potrzebne. Tak samo jak, kurde, jest taki no mega teren ciężki, trzeba coraz gazować ten motor, no to po prostu wiecie, jeden, dwa razy się nie uda, no to trzeba ustać, pomyśleć ten, a tak go rzezać ten motor i rzezać i rzezać, aż to w końcu ten, no to tak mega skraca właśnie żywotność silnika, że po prostu same użytkowanie tego motocykla. Więc to no taki przykład właśnie dałem. 150 motogodzin w górach, to tak jak my latamy tu przelotem, to tak naprawdę, żebym nie jeździł tym motocyklem na zawodach, na żwirowniach, jeszcze gdzie taki ostry teren był, bo tak mi się nie kojarzy. No w górach, to ten motocykl myślę, że od nowości, jak przebieg jest prawdziwy, to robi 350-400 motogodzin i tu się nic nie dotyka. No nic, ani głowicy, ani tłoka, ani korby. Naprawdę. Takie jest moje zdanie. Ale jak, no mówię, wychodzą takie rzeczy, jakie wychodzą, typu cofania liczników, typu niewłaściwe użytkowanie, typu w ogóle niedbanie o motocykl, no to żywotność się może skrócić o kurde, no nawet do 100 motogodzin. Tak to wygląda. Miałem motocykl kiedyś RFS, on miał dokładnie, nie miał 200 motogodzin przebiegu, gdzie motocykl był jak nowy i miał taką oznakę, że <clears throat> na jedną jazdę mniej więcej pół litra, nawet więcej oleju potrafił wpierdzielić. No i tam się okazało tak, za filtrem, filtr ładniutki, piękniutki, za filtrem zdejmuje piach. No dobra, tam ktoś wyczyścił pod sprzedaż. Druga rzecz, to był motocykl akurat z Włoch. Tam podobno olej to był zmieniany raz na 2, na 3 lata. Po prostu wiecie, takie enduro, gdzie no kurde, tu trzeba bardzo często olej zmieniać, bo jednak on czyści, chłodzi silnik i to wszystko.
No to jeśli jest jeżdżony na jednym oleju powiedzmy bardzo długo, to po prostu takie rzeczy jak pierścienie, to wszystko się zużywa, ponieważ ten olej nie działa tak jak trzeba, bo jest z tego taka maź aż. <clears throat> Tak samo zanieczyszcza wszystkie rzeczy, tam gdzie na przykład jest magneto, to wszystko to się robi takie czarne osady, pompa oleju, no i to później wszystko wpływa na to, że skraca się żywotność takiego silnika. <clears throat> Więc tak jak mówię, jeśli chodzi o 350, to mam potwierdzone info, że tu korba potrafi wytrzymać 400-500 godzin i to nie jest jakiś wyczyn. Więc no przy 300, żeby mi ją wywaliło, to jest to no tak prawdopodobne jak to, że wygram na loterii u Buddy, więc musicie jeszcze poczekać. <laughs> Nie no, ja nie jestem hazardzistą, kurwa, muszę samochód kupić teraz. <laughs> A jeszcze na sam koniec, kurczę, miałem powiedzieć, ludzie mi zadają tyle pytań, no ten check engine mnie rozprasza, was pewnie też. Typu na przykład ktoś pisze takie coś, że jeździ rok motocyklem i czy po takim roku musi dolać płynu do chłodnicy, bo ostatnio powiem wam, że często się zdarzają przypadki, że ludzie tego nie pilnują. Sam powiem wam, że jeszcze dwa razy zaglądałem do chłodnicy i dwa razy trochę dolałem. Tylko teraz tak, no taka prosta rzecz. No ktoś może się bać odkręcić ten korek, wiadomo, że tego nie robić na ciepłym silniku, a na zimnym nic się nie stanie. Ale na przykład taka prosta rzecz, ludzie, i sam ten błąd popełniałem, wszyscy leją praktycznie płyn chłodniczy do samej góry, co jest błędem, bo na przykład w niektórych KTM-ach jest nawet napisane, że ma być 10 mm ponad żeberka, żeberka macie tu, no to płyn musi być gdzieś tu, a wszyscy leją, no wiecie, jak powinno być tyle ponad żeberkami, a z korkiem można wlać tyle więcej, to po prostu robi się nadmierne ciśnienie, nie? Bo tam, no tak jest zalecane, że trochę tam musi być tego powietrza, czy tam miejsca na podniesienie się tego płynu. Miałem też kiedyś na przykład, to było w 450, że tak sztaklałem do końca i właśnie płyn mi wywalało i się trochę bałem, ale wywaliło tego płynu, już nie wywalało później. No widocznie tak musiało być. Tak samo, kurczę, jak nie wiecie jaki olej zalać, na tych forach też powiem wam, że piszą takie cuda, tam są ludzie, dobra, są zawodnicy, są ludzie, co nawet nie mają motocykla, no tam każdy pisze co chce. Weźcie to serwisówkę, nawet teraz tego KTM-a 50 mamy Sixa, do niego jest zalecany specjalny olej przekładniowy. Jakbym nie sprawdził w serwisówce, wlałbym 10W40, 10W50 i pewnie zaraz był problem z przełożeniem napędu, bo tam jest ta skrzynia automatyczna, to no wiecie, się tam trochę jak w tych skuterach. No i dlatego właśnie mówię, jak macie wątpliwości, no to wpisujecie nazwę motocykla, dopisujecie serwis manual, klikacie tu, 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 7, kurwa, dobra, trzeba $7 zapłacić, to klikacie niżej, gdzieś się trafi za darmo, czytacie i tam wszystko jest napisane, naprawdę wszystko jest, jaki olej, no kurde ten. Choć no to też tak, Bo teraz sobie trochę też w kolano strzeliłem, bo od razu mi się przypomina BMW 90, dwulitrowa benzyna, ten Valvetronic 150 koni. I tam jest zalecany olej 5W30. Taki kupiłem. Każdy mechanik, każdy co kurde dłużej ma to BMK, tylko 5W40, bo po prostu producent nie przemyślał paru rzeczy, że jest za wysoka temperatura silnika, że ten olej się robi jak woda i to taka to robota, kurwa, bądź tu mądry, no kurde. <laughs> Życie jest jakie jest. Życzę wam, żeby wam sprzęty jak najdłużej jeździły, chociaż tyle co ten, to by każdy był szczęśliwy. Dobra, lecę paczki odebrać, na razie.